Tam jest, możecie zobaczyć, nie? I później jest licytacja. Możecie się naradzić,
To jest to jest jak w tym serialu, znaczy ty.
No, proszę bardzo.
Ja pierdolę.
O kurwa! E, pięćdziesiąt dolarów!
Zero. Nie, Eizo, to jest zły pomysł.
A, to jeszcze nie.
Możecie zawsze
Eizo.
Mówisz, że to jest podpucha.
Może być
Eizo, to jest... Cicho, nie mów tak w tej grze.
A dobra, dobra. To jest podpucha.
Tu ja bym... To jest dużo skrzynek, to jest takie, wiesz.
Ja bym to kupił. Ja bym to kupił, kurwa. Pa, w każdym, w
To to...
Ej, a mogę, mogę mniej niż pięć
każdym D to jest, kurwa.
Ja.
dolarów stawiać?
Nie.
Co to Eizo, nie. Jak dla mnie to jest gówno.
Kupujemy to.
A i tak licytują.
Schowki są.
To jest podpucha w chuj.
Ej, nie, nie patrz, nie patrz.
Co nie?
Nie, to nie, odpuszczamy to. Niby się licytuj, ale nie...
O, nie, ja, ja, ja to wezmę, kurwa. Biorę. pięćdziesiąt tylko damy, dobra?
Nie, ej.
Najwyżej pięćdziesiąt.
Dobra, pięćdziesiąt najwyżej.
No nie, dobra, w sumie to może być podpucha.
To licytacja
To może to podpucha jak chuj.
Dobra, to czekaj, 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 zobaczymy, jak będzie szła licytacja.
Ja... sześćdziesiąt.
pięćdziesiąt max. Dobra.
Dzięki za donata, jebany.
Daj, daj siedemdziesiąt, daj siedemdziesiąt daj.
Czekaj, bo, poczekaj, bo donate. Yy, da siedemdziesiąt?
Tak, daj.
Yy, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt.
Dzięki wielkie jebuny mordo za jeden złotego, kiedy nagrasz z Izamu.
osiemdziesiąt.
Czekaj, bo mi bazura jest.
Ile? Ile jest?
osiemdziesiąt, osiemdziesiąt dolarów.
Dobra, nie, od pas, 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 Eizo, pas.
Eee, nie, o, pas, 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 pasujemy, pasujemy.
osiemdziesiąt dolarów po raz pierwszy. osiemdziesiąt dolarów po raz drugi. osiemdziesiąt dolarów po raz trzeci. Sprzedane.
Dlaczego nie
Kto, a kto kupił? <laughs>
Oni.
Bez wiedzy.
Jebę cię!
Który kupił?
Fizu.
Fizu?
Dzięki wielkie bezimienny mordo za czwartego.
Ej, ja idę zobaczyć, co tam było, dobra?
zero zero Z E L O Eizo podpiszesz chty Steam Community.
No ale...
C O M P R O F L E S siedemset sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt jeden
Podpiszę ci po live, dobra? Bezimienny? Po live podpiszę.
Ja pierdolę.
dziewiętnaście osiemset dziewiętnaście zero sześćset sześćdziesiąt siedem osiemset siedemdziesiąt jeden pozdrawiam ciebie i Jupika.
Ja idę zobaczyć, co tam było. Ja idę pyknę.
siedem, osiem.
Ja muszę.
Nie, nie wchodźcie.
Ja pierdolę, gwiazdka out.
Nie wchodźcie tam, bo zabiję.
Czekaj.
A wy możecie, dobra.
Było coś?
Tam gówno pewnie jest.
One
To jest podpucha, mówiłem.
Jak tam?
Ładnie, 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 ładnie.
Co tam było?
Co było? Z D to pewnie było.
No co było?
Opłacało się? Halo?
Opłacało się, opłacało się.
Dobra, chodźcie.
Co wy gadać?
LOL.
Ale...
A w, a w wkładach sprawdzaliście? W wkładach sprawdzaliście?
O, o pierdolę.
<laughs>
Dobra. Dobra, chodźcie do
Ej, co tam było, Eizo, wiesz?
Nie wiem, no kurwa. Zjebałeś, bo mogliśmy to zalicytować, kurwa, elegancko.
Tam gówno pewnie było, to nie zapowiadają.
Kłady, te kłady mają być potem u mnie w bazie, tak?
A, a te ładne.
O kurwa.
Patrz, tam schowki są, nie?
A jak ja...
Tam coś może być.
Ta.
Te schowki to podpucha.
A tam jest jeszcze skrzynka, widzisz? Schowana.
Pa, auto ma koło, auto ma koło.
To ja, bierzemy to, ej, bierzemy to.
A dam pięćdziesiąt, dam pięćdziesiąt.
Ja bym to kupił.
Dobra.
sześćdziesiąt.
Ja, no, bierzemy to.
Widzicie się?
siedemdziesiąt!
siedemdziesiąt. Dobra, osiemdziesiąt.
O kurwa.
Dawaj sto.
A, dziewięćdziesiąt!
dziewięćdziesiąt po raz pierwszy.
Albo nie, albo nie, odwołuję, wycofuję. O, dobra.
Czemu?
Albo nie, nie ma wycofania.
Nie, nie wolno.
<laughs> No to dziewięćdziesiąt. No to ja dam dziewięćdziesiąt.
dziewięćdziesiąt po raz pierwszy. Ile? Kto?
Kupmy chociaż jeden.
A, sto po raz pierwszy, sto po raz drugi,
Kupmy to. sto dziesięć.
Nie, nie, to tamto kupimy.
sto po raz trzeci.
Dobra.
Sprzedane.
A
Proszę bardzo.
Chujów sto.
wszyscy krzyczą.
Nie wchodźcie tam, bo zabiję. Niech, niech się ten pocieszy tam.
Było coś?
<laughs> Frajer, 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 loser.
Nic tam nie ma?
Nie.
Dawaj kamień, dawaj dziesięć kamień.
<laughs> Dawaj gały. sto dziesięć było, ja dawałem sto. <laughs> Oszukał, oszukał, panie sędzio. Ej, do której live? Nie wiem, nie mam pojęcia.
Dobra, kolejny.
To kupujemy, Jupik, to kupujemy, kurwa.
Dobra, to bierzemy. Bierzemy to w chuj.
To, to bierzemy. Ja mam dwadzieścia dwa, nawet kurwa wabank bym za to dał.
Ile mamy? Na, ile mamy? Ogólnie?
Eee, w chuj.
Uważajcie.
O.
Jedna skrzynka i to będzie ta skrzynka, stary.
sześćdziesiąt. sześćdziesiąt.
Bierzemy to w chuj.
Dobra.
A patrz ile wraków.
A to, ej, a ta auta z silnikami są?
sześćdziesiąt od razu.
A to po co nam te wraki?
sześćdziesiąt po raz pierwszy. sześćdziesiąt po raz drugi.
siedemdziesiąt!
siedem.
osiemdziesiąt.
Przebił swojego Jupika.
Eee, eee, sto!
osiemdziesiąt.
<laughs> sto!
Czemu przebił swojego pika?
sto po raz pierwszy. sto po raz drugi.
sto dziesięć.
Wiesz tu?
sto... sto dziesięć.
sto dwadzieścia!
sto dwadzieścia. sto dwadzieścia po raz pierwszy.
Ej, ja mam też sto dwadzieścia, nie mogę więcej.
sto
<laughs> sto dwadzieścia!
dwadzieścia po raz drugi.
Trzeci było już!
sto dwadzieścia po raz trzeci.
Kłamiesz! Było już po trzeci!
Sprzedane.
sto trzydzieści. sto trzydzieści, sto trzydzieści.
Wpuszczaj mnie tam! Nie,
Sprzedane.
No nie!
sprzedane, wpuszczaj mnie tam.
Nie wchodzić. Nie, nie wchodź.
Kurwa!
A to Jupik chyba.
A, to Jupik wszedł, dobra.
To nie ja! Tu Jupi... E, ten, kto to kupił? Kto, który to kupywał? Odsuń się, bo... Który to kupił? E. E ten. E, oszukali mnie. <laughs>
Ej, zo, ej, zo, ej, zo, ej, zo!
E, otwórz mi go! Otwórz! Żartowałem, to ja kupywałem. Co?
Wodę tu?
Gdzie?
Widzisz, kurwa?
Gdzie? W aucie?
Co byś beze mnie zrobiła?
W aucie?
Dobra.
Tak, byłem w aucie.
Wziąłeś?
Tak, mam.
LOL!
Nie wabank.
LOL!
Daj.
Dwa bank.
Ty, e!
Dwa bank, ja wszystko daję.
sto dwadzieścia, sto dwadzieścia, sto dwadzieścia.
Ostań!
Cały plecak daję.
Czekaj, nie wziął, nie wziął kamienia ode mnie, nie wziął, nie wziął kamienia ode mnie, nie wziął kamienia ode mnie.
Bo to wszyscy chodzą.
Mam całość.
Dobra.
sto dwadzieścia.
E,
Ej, wypuść mnie.
sto dwadzieścia, sto dwadzieścia.
dwieście! dwieście!
Nie ma!
dwieście.
Jak... Nie macie dwustu!
Mamy! Nie wziął, nie wziął
dwieście.
Puk, nie.
kamienia! Nie wziął kamienia!
Nie macie!
Puk, puk.
dwieście po
Nie wziął kamienia!
Nie ma
dwieście.
Otwórzcie mi.
Nie wziął kamienia.
Ale czekaj! O!
Ej, wypuść Jupika, wypuść Jupika.
No, nie zapłaciłeś.
Wypuść Jupika.
Nie zapłaciłeś.
Ja, da, ja daję dwieście.
To wypuść Jupika, bo nie... Jupika został. <laughs> No, teraz mogę ci zapłacić.
Cze- Cześć.
Chodź, to ja ci wrzucę tutaj.
<laughs>
Tu ci wrzucę, dziesięć.
Ja dałem sto dwadzieścia, on staje.
Masz.
Ja dałem sto dwadzieścia.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Uuu.
Ja daję dwieście dolarów.
Ja nie mogę. Masz jakiś kamień?
sto dwadzieścia.
dwieście daje. Ktoś przegoni, przebije go, dwieście po raz pierwszy.
Kto dał dwieście?
Dorzucam pompę. Dorzucam pompę.
Eee...
dwieście po raz pierwszy, dwieście po raz drugi,
Tam skrzynka jest jeszcze.
<laughs>
dwieście po raz trzeci.
Oła!
Ej, ale oni, skąd oni muszą mieć dwieście?
Który to był?
Zabiło cię?
To jest Nie.
To nie ja.
Ty, a, a jak ja to mam wejść?
Okłamane. Ej, kto się składa? Ej, na pół, na pół. Gwiazdka, kto się składał?
Dawaj, Eizo, dawaj, dawaj,
Składamy się na pół?
Ale już sprzedane, sprzedane,
dawaj.
Za ile?
otwieraj.
dwieście czterdzieści dajemy. dwieście czterdzieści dajemy.
Ale sprzedane było!
Nie, nie było licytacji, nie było. Ile macie Fizu?
Było sprzedane, otwieraj.
Fizu, ile macie?
sto dwadzieścia, sto dwadzieścia.
Niebiescy, niebiescy wabank.
No, to my też mamy sto dwadzieścia.
Niebiescy wabank.
sto dwieście czterdzieści.
Niebiescy wabank.
dwieście czterdzieści dajemy.
Ej, sprzeda sprzedane było, otwieraj mi to.
Jak sprzedane? A ile on kupił? Za ile on kupił?
Ty pierdolisz, gwiazdka, wejdź.
Tak.
<laughs> Co ty pierdolisz? Ja myślałem, że gwiazda spadła, czy kichu.
Dobra.
Nie, dobra, sprzedali.
Tamten wygrał, niech będzie sprawiedliwy.
Widzisz, Eizo, kurde, gdybyś nie sprawdził dobrze,
No.
Dobra.
Łódka.
chuja byś miał.
<laughs>
Ty, daj mi wyjść.
Ja pierdolę.
Ze mną?
Nie wchodźcie tam.
Ej, oszukali.
Siędziesz swoją nagrodę.
No i skąd oni mają dwieście?
Jak tam? Zadowolony?
A, ślepiłem go.
Co?
A, a ty mi wyjdź.
Co miał?
Co tam było? Tuszci, kurwa, niebieskie.
Dobra. Koniec, panowie, koniec.
Ja jestem Olkowski. Wygraliśmy.
Koniec? Mamy dwa D to Jupik, tak?
Koncertu.
Tak.
Dobra. E, tepaj do bazy, tepaj do Kerego, tepaj, tepaj do
Lamusie.
To już koniec dzisiejszego odcinka. Jeżeli film Ci się spodobał, możesz zostawić lajka, zasubskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robisz, dodać fajny, kreatywny komentarz, udostępnić, powiedzieć o tym znajomemu i do kolejnego. Na razie, cześć!